Siemano.
Siemanko.
Dzisiaj taki krótki, nietypowy filmik, ponieważ chcielibyśmy prosić Was o pomoc.
Pomoc dotyczy zbiórki, która została ogłoszona na zrzutce.pl przez szpital imienia Karola Jonschera w Poznaniu. Jest to szpital dziecięcy Uniwersytetu Medycznego, gdzie są leczone malutkie, malutkie dzieciaczki. W tym szpitalu również przebywała nasza córeczka, gdzie przez ponad pół roku walczono o jej życie. Zbiórka jest związana z obecną sytuacją panującą w Polsce i na świecie dotyczącą koronawirusa, ponieważ szpitalowi brakuje środków na wyposażenie, ochronę indywidualną pracowników. Chodzi o przyłbice, maseczki przeciwwirusowe, odzież ochronną, tak?
Tak więc stąd tutaj nasza taka decyzja, żeby nagrać taki materiał wspierający zrzutkę, ponieważ dużo mam zapytań na maila czy na wiadomości prywatne, jak można wesprzeć kanał. Dlatego chciałbym, żeby te pieniądze, które chcielibyście przeznaczyć na wsparcie mnie, ogólnie nas, naszego kanału, na pomoc charytatywną i właśnie tutaj takie nasza prośba, żeby wesprzeć tą zrzutkę.
Jest to dla nas bardzo ważne, ponieważ w szpitalu przebywają same dzieciaczki. Od urodzenia noworodki do 18 roku życia, kardiochirurgia, wspaniali, wspaniali fachowcy, neurochirurgia, oddział onkologiczny. No i decyzją wojewody wielkopolskiego został ten szpital dedykowany na rozpoznawanie i w przypadku potwierdzenia walkę z koronawirusem u dzieci. Także no, walczymy tutaj o dzieciaki, o ich bezpieczeństwo <clears throat> i bezpieczeństwo również osób tam pracujących i ich rodzin, ponieważ jak wiemy, no, ten wirus rozprzestrzenia się coraz szybciej, także bardzo, bardzo, bardzo Was prosimy o pomoc. Kto by chciał, prosimy o wpłatę. Nawet najmniejsze darowizny są wskazane nawet od złotówki. Także bardzo prosimy Was o pomoc. Wiemy, że można na Was liczyć. Możecie z jakimś dopiskiem, żebyśmy wiedzieli, że to od Was. Będziemy bardzo wdzięczni.
Tak więc trzymajcie się.
Udostępniajcie filmik, jeżeli możecie, na Facebooku. Niech ta wiadomość obiegnie całą Polskę. Miejmy nadzieję, że uda się osiągnąć cel, który jest założony. Może uda się nawet go przekroczyć. Także trzymajmy kciuki, udostępniajcie i żegnamy się z Wami.
A jeżeli nie możecie wesprzeć, to może pokażcie znajomym, oni będą mogli pomóc.
Pozdrawiamy.
Tak więc trzymajcie się i pomagajmy.
Także udostępniajcie. Pozdrawiamy.